Wyślij pusty SMS na ten numer. 100 tysięcy złotych do wygrania raz w miesiącu i 10 tysięcy złotych codziennie. Przekonaj się tak jak pan Józef Dąbrowski. Wyślij pusty SMS na numer 72 166. To twoja szansa na ekstra gotówkę. Wyślij pusty SMS na numer 72 166.
Czasem moja mama jest naprawdę zabawna. Najpierw kupuje mambę, a później ją przed nami chowa. Ale nieważne jak dobrze ją ukryje, mamba jest taka smaczna, że znajdziemy ją wszędzie.
Mamba. 4 smaki owocowe dla pysznej radości żucia.
Wszyscy mają mambę! Mam i ja.
Ja chciałam ten z kotkami.
Pieski mogą być?
Mogą być. Mama pożyczkową, ja też chcę.
Cytrynowa, porzeczkowa.
Dziadek, ale to ja chciałam pożyczkową.
Proszę bardzo, porzeczka i cytryna, cytryna i porzeczka.
Tata ma moją szklankę!
Saga, to u nas rodzinne.
Ale pyszne.
A mnie się wątroba odezwała.
To teraz poczekajcie na deser.
To już za wiele dla mojej wątroby. Ciocia mi nie wybaczy.
Czekaj. Mam Verdin. Nareszcie coś tak skutecznego na wątrobę.
Dawaj.
Verdin ma mocno skoncentrowane wyciągi naturalne. Dlatego tak szybko usprawnia pracę wątroby.
Działa?
Czekaj. Czekaj. Działa. Wspaniałe. Dziękuję.
Verdin. Wreszcie tak skuteczny. Ziołowy na wątrobę.
Złoty medalista Kozakiewicz, witamy! Dziękuję.
Włodek, zrób to!
Okej. Au!
Proszę.
Ultrafastin to jedyny żel, który zawiera ketoprofen połączony z lizyną. Dzięki temu maksymalnie szybko wnika do źródła bólu. Zwalcza ból i stan zapalny. Pokaż bólowi, gdzie jego miejsce. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Ultrafastin. Rekordzista w walce z bólem.
Jeśli sądzicie, że któregoś dnia dojdziecie do władzy, to się myli. Wniosek o samorozwiązanie tego bombardowania trwa nieustanna awantura. Nie ma niczego, bo ja pamiętam to. Nie pozwolimy, chcemy zniszczyć.
W naszych sercach żyje Polska naszych marzeń. Spokojna, szanowana, dumna. Dom, w którym panuje zgoda. Mamy siłę, żeby te marzenia spełnić. Razem.
Nowy komediowy serial Dwójki.
Dlaczego przeprowadziłaś się do małego Stempington? Bo jest czyste. Jak myślisz, dlaczego tak jest?
Spokojne przedmieścia wielkiego miasta.
Jeszcze raz spóźnicie się z płatnością, a spalimy was żywcem. Nigdy nie miałyśmy wtyki w obozie wroga.
Jednak pozory mogą mylić, bo o nowych mieszkańców walczą dwa konkurencyjne gangi, gotowych na więcej gospodyń domowych. Odcinek pierwszy dziś o 21:50.
Czujesz ból? To sygnał ostrzegawczy. Ból mięśni lub stawów może być objawem zagrożenia, jakim jest stan zapalny. Powierzchniowe działanie może tylko maskować ból, a stan zapalny rozwija się nadal. Sięgnij po żel o maksymalnym stężeniu. Difortan Actigel. Difortan to żel, który nie tylko zwalcza ból, ale także leczy stan zapalny. Difortan to właściwa kuracja na bóle mięśni i stawów.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Witam Państwa. Dziś nie będzie żadnych pytań, tylko garść informacji. Otóż Eurobank przygotował dla emerytów i rencistów wyjątkową ofertę. Jest to kredyt od 500 zł. Skorzystało już z niego ponad 275 tysięcy osób. Wystarczy jedynie podpis, by pieniądze po 15 minutach trafiły do Państwa rąk. Szczegóły pod numerem 0801 703 200. Do zobaczenia.
Eurobank. Co jeszcze możemy dla Ciebie zrobić? Puls. Cały świat pulsuje. Teraz także szczoteczka do zębów nowa Oral-B Pulsar. Eksperci z Oral-B stworzyli najnowszej generacji tradycyjną szczoteczkę do zębów, której włókna mikropuls oscylują i drgają głęboko między zębami, czyszcząc lepiej niż kiedykolwiek dotąd. Czujesz? To właśnie Oral-B Pulsar. Zmieni Twój sposób czyszczenia zębów. Na zawsze.
Encyklopedia II wojny światowej wraz z niepowtarzalną kolekcją filmów na DVD. Nieznane zdjęcia, rozszyfrowane tajemnice, wielkie kampanie, przełomowe bitwy, sprzęt wojskowy, mapy, przejrzysty układ wydarzeń. Co 2 tygodnie Encyklopedia II wojny światowej. Wojny, która przeraża, ale i fascynuje. Numer pierwszy z DVD tylko 2,95.
Knorr moc warzyw, bo warzyw nigdy dość.
Pronto i Rajd dla domu.
Twoje meble wymagają codziennej troski. Pronto Classic nie tylko skutecznie usuwa zabrudzenia, ale także dzięki składnikom pielęgnującym chroni drewno podczas codziennego użytkowania. Pronto Classic wie, co dobre dla Twoich mebli. Pronto czyści i chroni drewno.
Mole powróciły? Też bądź namolny i używaj Raid regularnie, by skutecznie chronić ubrania.
Raid zabija owady na śmierć.
Stary telefon powinniśmy zdeprecjonować. Tak? I mamy na to jakby kilka sposobów. Nie wiem, wyśmiać brak kamery, zadrwić się z braku dzwonków MP3.
No a jeśli ktoś nie ma tak śmiałości wydrwić?
Proszę panią, wtedy wybieramy ten wszystko mający telefon i sugerujemy klientowi odnalezienie w tym starym tego wewnętrznego fuj, tego ukrytego psie.
Wymień stary telefon na nowy Sony Ericsson. Mix. Najlepsze telefony na kartę za złotówkę.